W ramach programu Bosch eXchange możesz w korzystnej cenie kupić część regenerowaną fabrycznie pod warunkiem zwrotu jej zużytego odpowiednika. Produkty BX są zwykle tańsze od ich nowych odpowiedników. Są regenerowane w fabrykach firmy Bosch zgodnie ze standardami jak dla produktów na pierwszy montaż. Są poddawane rygorystycznym testom jakości, takim jakim podlegają produkty nowe. Produktów regenerowanych fabrycznie możesz użyć od razu. Nie musisz czekać na naprawę części. Są dostępne dla większości pojazdów jeżdżących po naszych drogach. Cały proces zwrotu części jest bardzo prosty. Program BX opiera się na ponownym wykorzystaniu materiałów. Przy zakupie produktu BX zostanie naliczona kaucja, którą otrzymasz z powrotem pod warunkiem zwrotu zużytej części. Musi ona spełniać określone kryteria. Kryterium identyfikowalności. Zwracany rozrusznik musi być możliwy do zidentyfikowania, dlatego należy podać jego numer identyfikacyjny. Numer ten jest widoczny najczęściej na powierzchni jego obudowy. Rozrusznik powinien zostać zwrócony w oryginalnym opakowaniu. Jeśli go nie masz, możesz zwrócić część w opakowaniu zastępczym, ale tylko pod warunkiem, że numer identyfikacyjny jest czytelny. W takim wypadku zapisz ten numer na zastępczym pudełku. Kryteria techniczne. Kryterium kompletności. Zwracana część powinna być kompletna oraz nierozmontowana. Kryteria techniczne. Kryteria uszkodzeń mechanicznych. Obrobiony zębnik jest niedopuszczalny. Fioletowy nalot na osi powstały w wyniku przegrzania jest niedopuszczalny. Złamane łożysko napędu jest niedopuszczalne. Silnie zdeformowana obudowa jest niedopuszczalna. Uszkodzenie plastikowej części przekaźnika włączającego jest dopuszczalne. Kryterium korozji. Rozrusznik zostanie przyjęty, jeżeli korozja jest powierzchniowa, bez ubytku materiału. Widoczna korozja wskazująca na to, że produkt był dawno wymontowany oraz przechowywany w nieodpowiednich warunkach, jest nieakceptowalna. Mocno skorodowany zębnik jest niedopuszczalny. Kupuj produkty BX i ciesz się wysoką jakością w dobrej cenie. Dowiedz się więcej na www.boschbx.pl.